Zakurwaj szybciej, ty kurwa!
Typy!
Łocie. Ja wysiadam.
Gdzie?
U mnie. Okej, jakiś turas mnie rozjebał na dwa hity z pompy. Na mnie jest, na mnie jest.
O, pomóż szybko, Shergon, w wodzie jest. Dawaj, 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 dawaj. Wychodzi, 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 wychodzi z wody.
Tam, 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 tam! Przed sobą! Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
A tu!
Tu jest Maciejo.
Bartuś, wsiadaj, kurwa, jadymy po zioło.
No. Elegancko.
Ja pierdolę.
Daj mi jakieś ammo.
O, kurwysyn, blokuję peta. Strzelajcie. Blokuję peta. Dwóch petów nawet. Wysiedli.
Wow!
Wow! Ale pięknie,
Dobrze.
Oh!
ale pięknie.
Dobrze.
Fucking game so easy.
Jezus. Zobacz, ślad po nim został.
I Rexa jak szmaty ostatnie. O, no, nie zesraj się. O, już się zesrałeś.
Gdzie?
Tu na dole.
Za murkiem.
Pierdolę.
Pięknie.
Dwa heady wyjebałem i poszli spać.
Jesteście pro, chłopaki. Piękne zgranie.
O.
Ła! Ty kurwo jebana!
Jaki kurwa, ty jesteś kurwa pierdolnięty.
A ci zapierdolę, jak mnie podniesiesz, kurwa, dostaniesz full auto na pizdę.
3, 2, 1. No.
No ja pierdolę!
Jeździe zabarykadować.
Pull up, pull up.
Pull up, pull up, uwaga, zapnijcie pasy, pull up, pull
<laughs>
Ja!
up.
Ja
Koniec leży, uważaj. Leży tam. Ty jaram typa.
Mam patelnię. O kurwa.
Zajebałem cię!
O kurwa. A jak? Strzelać, kurwa, rozpierdalam tą szopę w pizdu.
<laughs> Bez kitu. Musimy spierdalać.
Szybciej, kurwa!
Ja pierdolę. Spierdalamy.
Goni nas, kurwa, dziada!
Ja pierdolę, chuj.
Ubudubu, ubudubu, niech tam żyje!
O kurwa, jaki zje...
Kurwa, czemu ta strefa jest daleko? Dawidek, ty kurwa!
No, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
O kurwa!
Wyjebaliście?
Co się dzieje?
Pierdolony!
Wyjebał mi ten na łeb. Już leży.
Kurwa go walisz, pa. Pa i ginie, kurwa jebany. Widzisz tak i spedalasz pod most teraz, kurwa. O ty kurwa!
Iść, iść. Bierz killera. Kurwa!
12.
O jest, o kurwa. O kurwa, I'm dead.
Jezu, kurwa. Biegnę, nie wiem, jak stąd wyjść.
Jezus, żyję, żyję, żyję.
Jesteś na dole? Where are you? Ale się klepią.
Strzelam do nich też, położyłem jednego. Czeka na mnie gościu, nie wychodzę.
Ty Krasucki.
O, go rozjebałem, kurwa, montaż San Andreas.
Naprawdę.
No MK, no nie, Akacza podniósł.
Fast as fuck, boy.
Podniosłem już MK i widzę jego skapiszą rękę.
Fast as fuck, boy. Gdzie jest mój rewolwer? O, jest.
Luda.
Leci na drodze. Siema, gościu, lata. Czekamy i
Powiedz tak. I tutaj do kogoś spotkać.
Jadę pan do
Jest typ po prawej.
No, chuj, niech se biegnie, chłop. Zajebie nas. Zapierdoli nas.
Wyjebałem ci łok. Sorry.
Ja! No jak mam taką koszuleczkę i teraz będę się wtapiał w śnieg, zobacz. Zobacz. Pa, widzisz mnie?
Nie.
Widzisz mnie? Bo ja nie.
Jesteś niewidzialny. Gdzie on kurwa jest? Gdzie on jest? Ja widzę go kurwa.
Kurwa. Filmuję. O kurwa! Ja się odbił jebany. I chuj, do rowa wleciał, kurwa.
I... No.
I
No.
wyszedł.
Jaki to ma rozrzut?
Spierdalają. Na kurwa w... O!
Jest na górze, Adi!
No jest.
Kurwa, przepraszam cię, jesteście... Nie!
Ari! Daj, daj. O, ale akcja, kurwa, nagrywa się. To się kameruje.
Połóż się najlepiej przy murku to cię. Jestem za hamerem.
Lecę bokiem. Aha, no to zanim ja dojdę do siebie.
Kurwa.
Kurwa, Nate poleciał.
O, idzie, jest tu!
Idzie tu, idzie tu! On cię nie widział!
Jednym strzałem. Czaj.
On cię nie widział, kurwa debil.
Państwa, powtórka. Powtórka, replay. O, mu zajebał. Oj, plec! A, to Bartek.
Gdzieś jego ziomek tu jeszcze biega.
Widzę go, jest, za domkiem biega.
Chowa się.
O kurwa.
Kurwa, strzeliłem ci.
Dzięks.
Chodź po MK, dam ci ammo. MP.
Nice.
Ej, ale ta gra easy w chuj, dobra, open. Z kameraden?
Wszyscy kurwa ruskie, a jakiś menel w czapce. Ja! Nie, ranek. Nie! O!
Nie. Na górze jesteś, nie wiem jak tam wejść.
Idę. Idę.
One more.
Final match. One more, one more.
One more. If you wanna learn English like me, go to Pasha London School.
I will go.
People left. Please shut the fuck up now, man.
Guys, shut the fuck up.
There are kurwa
I will go something
No, this
three
to eat.
is very important mission.
people left. Okay, I can see, kurwa, car on
We can... Where?
Wait for me
northwest,
Move!
after you finish.
northwest.
Move!
You hear me? Wait for me after you finish.
Coming, coming, coming.
Finish? Finito.
Wait for me if you finish.
I kill, kill, kill.
Oh, guy behind you!
That was that man, man.
Holy fuck!
Okay, go, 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 go. Fuck this bitch.
Shit!
Fuck this, fuck me hard. Yes, my bridge, bridge, cross the bridge, kurwa.
Kill them. Let's fuck them.
Watch out.
Bridge, bridge?
Behind here, a lot of, kurwa.
What the fuck?
He get buła, he get buła, he's slow, come on, rush, rush.
Dangerous.
Yes, I know. Yes, he's waiting, he's healing. Oh, bitch is kurwa dead, man.
Oh my Jesus God.
Man, on farm, man.
Have you heard someone saying,
Hey, check this out, farm again, I told you, man.
oh shit, I'm shooting right now. Oh fuck, they are.
Holy mother.
I switch broń. Ah, he's not.
Kurwa, nothing, nothing. Oh!
Hey! I got him.
Very good. Where is Krasucki?
He's in house?
Yes, left side where? Watch, he can, kurwa, he is probably, kurwa, looting me, man. Yes, looting, looting, man.
I see
Oh my god, what is that gun, man?
Isaac.
Please, stop it, <laughs> kurwa. Please.
This game. Ay, ay, ay!
Aj, karamba. O ja pierdolę, nie mogę w to uwierzyć. I can't believe, guys. Oh, someone...
Can you...
<laughs>
<laughs>
Yes, man!
Are you out of your...
What are you doing? <laughs>
Are you crazy?
We in...
You want that? You want ammo?
Oh, VCC, VCC, this is VHS, VHS tape.
I give you, man. I give you. Oh! Please, stop it. <laughs> Stop.
Are you looking at me?
O kurwa, nie! Look at this, bitch.
Kurwa.
Okay, let's go, bitch.
Oh, wait, wait, kurwa, wait!
Oh my fucking god.
There is a guy, man, you are shit. Please, please stop it, please stop it, there is a man.
Wait, no what the fuck? Wait, man.
Are you out? Oh! A cię zajebie, kurwo jebana pierdolona, dziwko zajebana bez szkoły, kurwa jebana w tu w krzaczorek, kurwa. No nie wierzę, kurwa, czekałem na niego, ten mnie przejeżdża, kurwa.
O.
Kurwa, gadaj po polsku, a nie, nic się nie rozumiem.
Muszę się śpieszyć.
O kurwa, lecę! Jo! Pali się to. Józef i... No. Dobra, po chuj mi to amo, jak jest tu przy mojej rampie. Dobija mnie, dobija mnie.
Kurwa, nie zdążyłem, no nie wierzę.
Dobra i... Wyszedł.
Ła!
No to jest coś w piście.
Po co robi?
Daj, dawaj go, dawaj go!
Policja, kurwa!
Jest, spierdalcie się, jadę motorówką bez was. Ja pierdolę, nie mam czym się uleczyć nawet.
Ty, tak zapierdalałem, że przeleciałem przez płot i go nie zniszczyłem. Przeniknąłem przez niego światło śpert. Nie wiem, trafiłem mu w banie, wiesz? I nic nie dostał.
Oni to, ich tam kurwa walą,
Ty, jedź, kurwa, jedź.
walą do nas, kurwa.
Ewakuacja, człowieku. Nie, nie mamy szans.
Mamy, patrz.
Tam gdzieś auto stało na rogu, więc możemy...
A może
Tutaj jest
Zbiega, on
No, to jest.
auto.
już zbiega, zbiega już.
Gdzie?
Dostał szota.
Jest.
Na skale biega teraz na dole.
Powaliłem.
Dostał, dostał!
Ej, tam dwóch.
Dwóch, zajebani wszyscy, nice, man.
Samochód jeszcze jedzie w waszą stronę.
Jeszcze samochód tu jedzie.
Od szeryfa.
Widzę. Zajebany. Gdzie jest policyjka z Warzy? Są tam, kurwa.
Tak. Widzę.
W środku. Ej, ktoś cię wali.
Z swojej strony ktoś do nas strzela.
Mango, mango, mango! Odjebałem go z crossbowa na hita.
Kurwa, nic?
Zajebałem go. Z crossbowa. Lutował tego typa, co zabiliśmy. Widzę go, u mnie jest na dachu. Skoczył na dach, na ten żółty u góry.
Jest na dachu. Widzę.
Czekaj.
Kurwa, nie trafiłem.
Jebem mu z kuszy. Jest low. O, dostał banie.
Widzę, kurwa. Daj mi się wystrzelać.
Wyjebałem go z najda.
A to ja drugiego za WM-a.
Wyjebałem go z najda.
Kocha nasz kraj, Polska. Dlaczego? Kurwa!
Lecimy z pedanem, kurwa, jest jaki chuj.